Kamil Zieliński, D.B. Watt i Janusz Kołodziej to zawodnicy w wyścigu 12. D.B. Watt jest pierwszy. Szeroko, bardzo szeroko. Proszę zobaczyć. Ależ pasjonujący pojedynek. Watt, Janusz Kołodziej walczą o pierwsze miejsce na trzecim. Zieliński. No, D.B. Watt, przepraszam, jest na miejscu czwartym w tej chwili, bo na pierwszym... Nie, przepraszam, jest...
Nie, jest pierwszy.
Nie, jest Watt pierwszy, a...
To jest jego charakterystyczna sylwetka, ten kask zresztą żółto-czarny nie budzi naszych wątpliwości.
Lampart, tak.
No a cały czas Zieliński walczy o trzecią pozycję i teraz odbija ją na rzecz Unii Tarnów. Leś zastąpiony przez Lamparta ogląda to, co zrobi jego młodszy kolega Lampart, jednak nie daje szansy. Zieliński odbija ten punkt, jest 3-3, a coraz bliżej Divi Watta jest Janusz Kołodziej, ale teraz Lampart minął Zielińskiego.
Zobacz, jaka walka.
No coś fantastycznego, jeżeli chodzi o ten jeden punkt. Tutaj Kołodziej, jednak Kołodziej!
Ależ jest pierwszy Kołodziej.
A tutaj Lampart ratuje remis, bo Zieliński jednak musiał się poddać i jednak mamy 3-3.
Pasjonujący pojedynek. 3-3, 38-34. Fantastyczny wyścig. Walka toczyła się tak o miejsce pierwsze, jak i o miejsce trzecie. Janusz Kołodziej no, wraca w